W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za nowy dzień, który mogę rozpocząć razem z Tobą. Dziękuję za poranek i za dar życia, który znów został mi dany. Dziękuję za siły, nawet jeśli czuję zmęczenie i niedoskonałość. Dziękuję za ludzi, których dziś spotkam i za wszystko, co przez nich do mnie przychodzi. Dziękuję za Twoją cierpliwą obecność w mojej codzienności. Dziękuję, że ten dzień ma sens, bo Ty w nim jesteś. Proszę Cię o łaski potrzebne na dzisiejszy dzień i o Twoje prowadzenie w tym, co mnie czeka. Daj mi serce uważne, abym nie przeoczył tego, co ważne. Ucz mnie spokoju, gdy sprawy nie układają się po mojej myśli. Pomóż mi dobrze przeżywać spotkania i rozmowy, zwłaszcza te trudniejsze. Daj mi odwagę do dobra i wierność w małych obowiązkach. Prowadź mnie tak, bym dzisiejszy dzień przeżył uczciwie przed Tobą. Święty Jan Paweł II powiedział: nie lękajcie się otworzyć drzwi Chrystusowi. To zdanie przypomina mi, że lęk często zamyka mnie na Twoje działanie. Uczy mnie to słowo, że zaufanie zaczyna się od prostego otwarcia serca. Pokazuje, że nie muszę wszystkiego kontrolować, aby żyć w pokoju. Przypominają, że Ty przychodzisz nie po to, by zabrać, ale by dać życie. Dają mi te słowa odwagę, by zapraszać Cię także w to, co trudne. Pomóż mi dzisiaj żyć bez lęku, sercem otwartym na Ciebie. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy: Nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. To zdanie pokazuje mi, że Bóg słyszy modlitwę nawet gdy odpowiedź przychodzi po długim czasie. Uczy mnie, że cisza Boga nie oznacza Jego nieobecności. Przypomina, że Boże działanie nie zawsze zgadza się z moimi oczekiwaniami, ale też pokazuje, że nadzieja może rodzić się tam, gdzie po ludzku już jej nie ma. Zachęca mnie to zdanie do wytrwałości w modlitwie mimo zniechęcenia. Duchu Święty, pomóż mi dziś ufać Bogu także wtedy, gdy odpowiedź jeszcze się nie pojawia. Boskie Serce Jezusa, ofiaruję Ci przez niepokalane serce Maryi wszystkie modlitwy, sprawy, prace i krzyże dnia dzisiejszego jako wynagrodzenie za nasze grzechy. Łączę je z tymi intencjami, jakich Ty za nas ofiarowałeś się na krzyżu, nieustannie ofiaruję się na ołtarzach całego świata. Ofiaruję Ci je za Kościół Święty Katolicki, za Ojca Świętego Leona i na wszystkie intencje na ten miesiąc i dzień wyznaczone. Pragnę też zyskać wszystkie odpusty, jakich dostąpić mogę, i ofiaruję je za dusze w czyśćcu cierpiące.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Gabrielu Archaniele, który byłeś zawsze zwiastunem dobrej nowiny, dopomagaj nam do spokojnego przyjmowania wszelkich wieści, byśmy nigdy nie ulegli panice, a zawsze umieli zaufać Bogu, którego łaską jesteśmy umocnieni. Przyczyniaj się także do tego, aby oznajmiana nam prawda stawała się dla nas jasna i zrozumiała, byśmy umieli przyjąć to, co Bóg w swej dobroci nam objawia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.